Jakie bajki pan oglądał lub czytał, jak był pan młodszy?
E, kiedy byłem młodszy, zawsze lubiłem oglądać Smerfy. E, to była bajka, którą oglądałem codziennie wieczorem, e, kiedy była dobranocka w telewizji.
Gumisie, Smerfy, Kubuś Puchatek.
No to jak byłam dzieckiem, to oglądałam bajki przede wszystkim na, na dobranockę albo takie, które mama mi kupowała na płyty i to były bajki typu e, Miś Uszatek, Kubuś Puchatek, Smerfy, Zaczarowany e, Ołówek czy chociażby Małe Zoo Lucy, to była świetna bajka.
Chyba taką pierwszą bajką, taką pełnometrażową, którą oglądałem i którą uczyłem się później na pamięć, bo oglądałem po kilkanaście razy, to był Król Lew.
Z dzieciństwa najbardziej pamiętam, znaczy to było takim wielkim wydarzeniem, jak jechaliśmy z rodzicami do kina na bajki Disneya, to było, to było coś. A w telewizji mm, w szczególności to były bajki z Cartoon Network, z tego co pamiętam.
Ptyś i Balbina, Jacek i Agatka, Bolek i Lolek, Reksio.
A potem jak byłam starsza, to oglądałam bajki tak jak każde dziecko, jak chodziło do podstawówki w moim wieku na Disney Channel i na Disney X D i moim dzieciństwem królowała Hannah Montana, Nie ma to jak statek, nie ma to jak hotel i tego typu bajki.
Laboratorium Dextera, to to, y, Atomówki, no i Pokemony, oglądaliśmy też Pokemony, ale to już troszeczkę później.
Mhm.
A takie pomniejsze to myślę, że też takie ciekawe to gdzieś Tom i Jerry na przykład.
Myślę, że takie standardowe dla dzieci z moich czasów bajki, czyli nie wiem, Tarzan, Kubuś Puchatek, Pinokio. E, oglądałem, co jeszcze oglądałem? Scooby-Doo, e, Kubusia Puchatka chyba wspomniałem, ale oczywiście Myszka Miki, Kaczor Donald, e, Laboratorium Dextera.
Kiedyś głównie oglądałam Gumisie albo Kacze opowieści, to były zdecydowanie moje ulubione bajki. No i oczywiście poza tym bajki Disneya, Pocahontas czy Wszystkie księżniczki. E, moją ulubioną była Jasmina i Pocahontas właśnie.
Ale najwięcej, najwięcej chyba Bolek i Lolek. Pamiętam w Gostyniu festiwale filmu, filmów Bolka i Lolka odbywały się w Hutniku.
Pszczółka Maja, Zaczarowany Ołówek, Reksio, Bolek i Lolek. Przyjeżdżał pan do, do Domu Kultury i wyświetlał nam na wielkim projektorze, takim projektorze wielkim, wielkim, ogromnym.
E, z książek w dzieciństwie najbardziej lubiłem Franklina i pamiętam, e, jak pewnego razu byłem w szpitalu i mama zaczęła mi czytać Franklina i tak się zaczęła moja miłość do tej książki i miałem naprawdę dużo części. Na każdą okazję prosiłem, żeby rodzice kupili mi kolejną część.
W szczególności lektury. Myślę, że najczęściej.
A miała pani jakąś ulubioną?
Najbardziej moją ulubioną książką były Dzieci z Bullerbyn.
Poza tym dużo czytałam, bo byłam trochę molem książkowym i przyznam się, wiele godzin spędziłam w naszej bibliotece w dziale dziecięcym, gdzie wypożyczałam naprawdę najróżniejsze książki, jakie tylko się dało. Uwielbiałam Małgorzatę Musierowicz, poza tym kochałam też komiksy, więc naprawdę byłam tam kiedyś stałym e, odwiedzającym.
Jak byłam mała, to mama czytała mi Kopciuszka.
Jakie książki pani czytała?
Lektury szkolne.
Wychowałem się na Tuwimie, tak samo swoje dzieci też chciałem w ten sposób przygotować do życia.
<laughs>